Witam was bardzo serdecznie, ja jestem MonsterProGaming, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Star Wars Battlefront dwa yy, na kolejnej planecie, tak więc widzimy się już za chwilę po cięciu. Hoho, dobrze, już jestem. To okej. Misja jest nawet fajna. O, dobra, filmik.
In our bones, we knew the war was almost over. The galaxy held its breath, waiting to see which side would make the final daring move. As fortune would have it, the Republic moved first. After the Chancellor informed the Jedi Council that General Grievous and the S E P leaders were hiding on Utapau, General Kenobi gathered an army large enough to capture three star systems. When the orders reached the five oh first, our morale soared. For better or worse, this would be the beginning of the end.
Jak ja uwielbiam tą misję. Okej. Weźmiemy sobie normalnego Clone Troopera.
There is a two-story building just a bit southwest of your position. Assault that command post.
Dobra. No to musimy teraz przyjąć pierwszy punkt, jak zawsze. Jezu, strzelacie wszyscy do mnie, bla bla bla.
Capture the C P. Will serve as an excellent lookout point for our mission.
Dobra, i przejmę punkt. Mamy naprawdę mało ludzi w ekipie. Jezu, wy się tutaj eks... Znaczy, co ja mówię? Chciałem powiedzieć, e, teleportujecie, znaczy spawn, spawnujecie się tutaj, tak. To chciałem powiedzieć. Ja może taką kamerę zrobię. Call of Duty.
C P position the highway.
<laughs> Fajne.
Clear any enemies on the highway and secure the area.
Podobne do jak Call of Duty, tylko że wtedy ina- tutaj się inaczej sprintuje, tak. Tak inaczej tutaj. Ale dobra. Dobra, nie chcę mi się tej kamery. Wolę tą kamerę oddalającą. O fuck. Ło! Kurde. Ty ominął mnie. Dziękuję.
Jezu. Dobra. Kto do mnie strzela? To ty. Dobra. Zabiłeś, zabiłem cię. Jezu, zabiją mnie za chwilę. Kurde. O, daj, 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 please. Jest.
Now secure and we'll send in a dropship to back you up.
E, to jest Obi-Wan Kenobi, kolejny Jedi.
General Obi-Wan has landed on this level.
To jest jeden z moich ulubionych Jedi.
He should be able to help you troopers quite a bit.
Bo fajnie naprawdę macha mieczem, patrzcie, jakie to jest fajne. Naprawdę niezły Jedi z niego. Kurde. Jak widzicie, w filmie było, że Obi-Wan będzie walczyć z generałem Grievous? Jaka muza! Uwielbiam tą muzę. Ło!
By the Force, General Grievous is stationed in Hangar ten.
Chyba... Fuck. Granat. Dobra, teraz musimy się przygotować.
Take him out before he wipes out our forces.
Tam jest Grievous. Znaczy, jak on się nazywał? Proszę, nie poprawiajcie mnie, dobrze? Tak mam nadzieję. Jest naprawdę niezły. Nie możemy się do niego zbliżać, bo zginiemy. No rzuć go mieczem i tyle. I koniec po ciebie. Po tobie.
Grievous is retreating.
Przepraszam.
Well done. There's some A A guns at Hangar ten that are causing our flyboys quite a bit of trouble.
Dobra, zabiliśmy generała, bla bla bla.
They need you to destroy those guns. Then they're gonna land the heavy support unit.
Ale mam lagi. Poczekajcie chwilę, bo chyba muszę, muszę ustawić F P S-y. Dobrze, teraz już chyba będzie lepiej. Ja ustawiłem na trzydzieści, wcześniej miałem na piętnaście. Nie wiem dlaczego to tak przestawiłem, ale chciałem tylko coś spróbować. Dobra. Wow! Dobra, koniec popisów. Teraz musimy to rozwalić.
Nice work. Destroy the other gun and Hangar ten will be ours.
Nie, dobra, nieźle, nieźle. Jeszcze ich rozwalę. Ta misja jest łatwiutka, naprawdę bardzo łatwiutka, ale... Yy, dobra.
Stand by for heavy support unit, soldier. Tanks incoming. Now, soldier, destroy that energy tower.
Epicko po prostu się walczyło z Grievousem, po prostu tylko ma... Yy, po prostu nie przy... Taka rada, nie, zbliży, nie zbliżajcie się do Grievousa. Grievousa, nie? Dobra. Będę mówił po prostu generała.
Uhu, jak ja lubię być Jedi. Ło! Gdzie? Ale mnie pobił. Teraz musimy tam wskoczyć. Jeśli damy radę. Nie, nie. A, kurde. Jeszcze raz. Siemanko. I teraz musimy po prostu to rozwalić. Dobra, zrobię tak. Um, wiecie, chyba nie mamy to mieczem zrobić. Musimy to zrobić... Nie, no to chyba trzeba rozwalić. O, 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 tak, mam to zniszczyć. Dobra. To niszcz to już. Dobra, już się pali. Jest. Rozwaliłem i to już koniec, tak. Skończyliśmy misję. Victory! No, ale szybko to zrobiliśmy. Dobra. Wszystkie let's playe z Battlefronta dwa były za szybkie.
With the death of General Grievous at the hands of General Kenobi, the Utapau raid had broken the back of the Separatists.
Dobra. Tak więc e, widzimy się już w następnym odcinku. Zagrajmy w Star Wars Battlefront dwa.
Under normal circumstances, it would have been a time for celebration.
Cześć!
But our next orders put paid to those thoughts.
Dobra, e, jeszcze chcę wam powiedzieć, że na tydzień wyjeżdżam, więc przez tydzień nie będzie odcinków. E, pojadę na wakacje. E, tak więc do zobaczenia, cześć i po wakacjach, po tygodniu. Pamiętajcie, będę już e, za tydzień, czyli za siedem dni. Dobra. Tak więc do zobaczenia.